Witajcie po raz kolejny dnia dzisiejszego, a kto wie, może jeszcze nie ostatni. Tak jak powiedziałem, na pewno zrobię dwa filmy. Kto wie, może jeszcze uda mi się z Wam udostępnić trzeci materiał. W każdym bądź razie, o co w tym drugim filmie chodzi? Ano o to, że Wargaming dodał dzisiaj nam dwa nowe pojazdy premium. I nic by nie było w tym dziwnego, są to amerykańskie pojazdy, wiadomo, czwartego lipca i tak dalej, i tak dalej. Ja szczerze powiem, czekałem na M sześćdziesiąt. Jak dotąd się nie doczekałem, czekam dalej. W każdym razie, jakie to są pojazdy? Zaraz kilka słów na temat tych pojazdów powiem. Jest to T dwadzieścia sześć E trzy Eagle siedem, czyli Orzeł siódmy, jak i również Falcon T dziewięćdziesiąt dwa. Tak więc słuchajcie, najpierw omówimy sobie Orła, zobaczymy, jak on nam się tutaj prezentuje. Wygląd bardzo podobny do pojazdów, które już posiadamy w grze, choćby nawet do T dwadzieścia czy do T dwadzieścia trzy E trzy, tylko tego z losowaniem do poziomu ósmego. Co takiego więc ten pojazd posiada szczególnego? Jak dla mnie niewiele, z tego względu, że jeżeli miałbym wybierać premkę, na pewno nie kupiłbym premki siódmego poziomu z losowaniem do dziewiątek. Jak już miałbym się zastanawiać nad taką premką, na pewno wolałbym wybrać T dwadzieścia trzy E trzy, gdzie losowanie ma do ósemek. Ale zobaczymy, jakie parametry ten pojazd posiada. Najważniejsza rzecz, działo dziewięćdziesiąt milimetrów, penetracja sto siedemdziesiąt dwa, dwieście siedem, uszkodzenia dość potężne jak na siódmy poziom na czołg średni, bo jest to czołg średni, dwieście czterdzieści, czas celowania dwa trzydzieści, celność zero trzydzieści dziewięć i teraz mobilność, chyba jego najsłabsza strona, z tego względu, że słuchajcie, czternaście koni na tonę z małym ogonkiem to nie jest wiele jak na czołg średni, ale przykładowo jeżeli ktoś gra Super Pershingiem, doskonale wie, o czym mówię. Prędkość maksymalna czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Pancerz, słuchajcie, nie stanowi tutaj on jakiegokolwiek większego zagrożenia, z tego względu, że sto dwa milimetry mamy z przodu, siedemdziesiąt sześć boki, pięćdziesiąt jeden z tyłu. Jeżeli chodzi o wieżę, również jest z przodu sto dwa, siedemdziesiąt sześć boki i siedemdziesiąt sześć z tyłu. To są takie najważniejsze, e, można powiedzieć, parametry i jeszcze zasięg spota trzysta osiemdziesiąt metrów. I teraz powiem tak, gdyby Wargaming ten pojazd zakwalifikował z losowaniem do poziomu ósmego, Powiem, że byłby wart uwagi, ale z losowaniem do dziewiątek nie szczególnie. Tym bardziej, że mamy bonus tylko trzydzieści procent, jeżeli, jeśli chodzi o srebro, a do expa, czyli do doświadczenia dwadzieścia procent punktów wytrzymałości tysiąc dwieście. I teraz zobaczmy sobie, porównajmy ten pojazd z tymi dwoma, które już posiadamy w grze. I teraz pokażę Wam to mniej więcej na moich zdjęciach. Najpierw skupimy się na mobilności, jak ten pojazd wypada w porównaniu właśnie z tymi poprzednikami, a mianowicie z T dwadzieścia trzy E trzy, jak i również z T dwadzieścia. I teraz tak, silnik mamy pięćset sześćdziesiąt koni i ilość koni na tonę mamy czternaście dwadzieścia cztery, a w T dwadzieścia trzy E trzy, czyli w tym medzie z losowaniem do ósemek, mamy pięćset trzydzieści koni i prawie tak samo czternaście i siedem konia na tonę. I również T dwadzieścia posiada pięćset sześćdziesiąt, ale tutaj jest już lepiej, bo mamy osiemnaście koni na tonę i prędkość maksymalna, słuchajcie, T dwadzieścia, czyli pojazdu drzewkowego, jest pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, gdzie również taka sama mobilność jest na T dwadzieścia trzy E trzy, czyli tej starszej premce, a na nowym pojeździe tylko czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Teraz działo dziewięćdziesiąt milimetrów. Oczywiście tutaj można by było tylko porównać z T dwadzieścia i zobaczcie sobie na ilość pocisków na minutę. Na T dwadzieścia mamy sześć trzydzieści osiem, a na nowym pojeździe mamy siedem, tak więc jest lepiej. Penetracja na nowym pojeździe mamy sto siedemdziesiąt dwa, na drzewkowym pojeździe mamy sto sześćdziesiąt, na pocisku premium na T dwadzieścia mamy dwieście czterdzieści trzy, tak więc jest lepiej, a na tym nowym pojeździe mamy tylko dwieście siedem, tak więc różnice są. Czas skupiania dwa i trzy, na T dwadzieścia również jest dwa i trzy, ale celność jest zero trzydzieści osiem, a na nowym pojeździe jest zero trzydzieści dziewięć. Nie jest to wielka różnica, aczkolwiek delikatna jest. No i jeszcze chyba dość istotna sprawa. Na nowym pojeździe, na nowej premce mamy zasięg spota trzysta osiemdziesiąt metrów, na pojeździe drzewkowym mamy trzysta dziewięćdziesiąt metrów. Takie, słuchajcie, najważniejsze dane chciałem Wam przedstawić. Co dodatkowo jeszcze można by było powiedzieć w porównaniu choćby nawet właśnie z tą starszą premką, czyli T dwadzieścia trzy E trzy. Zobaczcie, tutaj mamy boosta do srebra sześćdziesiąt procent, a do expa dwadzieścia procent, a niestety na nowym pojeździe mamy tylko trzydzieści i dwadzieścia. Tak więc starsza premka T dwadzieścia trzy E trzy zarabiać powinna lepiej. Takie parametry są tego pojazdu w porównaniu właśnie do konkurencji. Drugim pojazdem, który Wargaming dodaje do gry, jest to oczywiście Falcon. Wygląd no dość mały, że tak powiem. I teraz zobaczmy, ile pojazdów już posiadamy obecnie w grze, jeżeli chodzi o ósmy poziom czołgów lekkich, a uwierzcie mi, jest tego cała masa. Tutaj mamy pierwsze trzy pojazdy, czyli Falcona T dziewięćdziesiąt dwa, nowy pojazd, później mamy Brazyliana, Bulldoga i mamy jeszcze zwykłego Bulldoga. Kolejnymi pojazdami lekkimi na ósmym poziomie jest to oczywiście M czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt nacji niemieckiej, jak i również H W K dwanaście. Kolejnymi dwoma pojazdami lekkimi na ósmym poziomie, przypominam, jest to, jest to L T czterysta trzydzieści dwa nacji radzieckiej, jak i również L T T B. I kolejnymi pojazdami, tym razem nacji francuskiej, mamy L C Even dziewięćdziesiąt, jak i również mamy Batchaliona dwanaście T i kolejna premka A M X Model pięćdziesiąt osiem. Nie wspomnę o tych cudakach, również Turtle i Tank. Oczywiście jest jeszcze chiński W Z na ósmym poziomie. Tak więc słuchajcie, zobaczcie, ile tych pojazdów ósmego poziomu, czołgów lekkich, przypominam, jest na właśnie tym poziomie. Cała, cała masa. Nie wiem, dlaczego Wargaming nie doda choćby nawet nacji zupełnie innej, czy właśnie brytyjskiej, czy japońskiej, czy no nie wiem, nawet polskiej można było się pokusić na ósmym poziomie lighta zrobić. Nie, nie musi być to wcale francuski pojazd, kolejny radziecki, niemiecki czy amerykański, ale jak widać świat lightami stoi. I teraz zobaczmy parametry tego pojazdu. Nie będę już porównywał z innymi lightami, bo zeszłoby mi to nie wiadomo ile. W każdym razie, słuchajcie, bonus do srebra mamy pięćdziesiąt procent, jest, jest to, przypominam, light ósmego poziomu nacji amerykańskiej z losowaniem oczywiście do dziesiątego poziomu. Bonus do zdobywania doświadczenia mamy pięćdziesiąt procent. Punkty wytrzymałości mamy tutaj tysiąc, silnik sześćset koni, trzydzieści pięć koni na tonę. Myślę, że tutaj robi to niezłe wrażenie. Prędkość maksymalna sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, obrót pięćdziesiąt pięć stopni. Jeśli chodzi o pancerz, pancerza praktycznie nie posiadamy, jest to totalnie miękki pojazd, tak więc na to musicie zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o obrót wieży, pięćdziesiąt stopni i teraz penetracja sto siedemdziesiąt pięć, dwieście dziesięć, uszkodzenia sto pięćdziesiąt. Słuchajcie, czas celowania jeden i osiem, celność zero trzydzieści osiem, ale działo to jest tylko siedemdziesiąt sześć milimetrów. Pociski na minutę mamy ich prawie aż czternaście. Sporo, powiem szczerze, aczkolwiek, aczkolwiek w magazynie posiadamy tylko sześćdziesiąt pocisków. Zasięg spota, gdzie to jest chyba bardzo istotne, czterysta metrów. Tak więc tak się prezentują suche dane, jeśli chodzi o Falcona T dziewięćdziesiąt dwa. Mam nadzieję, że pojazd otrzymam do testów, gdzie postaram się Wam go przedstawić. No i teraz chyba najważniejsza rzecz. Oba te pojazdy możecie nabyć za jedyne prawie piętnaście tysięcy sztuk złota. Sam pojazd już w tej, można powiedzieć, wersji ostatecznej. Tutaj akurat mamy tylko i wyłącznie podaną cenę za Falcona, czyli za Lighta.
prawie siedem tysięcy sztuk złota, a za pojazd T dwadzieścia sześć E trzy Eagle siedem jeszcze ceny nie znamy. Tak więc słuchajcie, tak to się mniej więcej prezentuje. Oczywiście czekam na wasze opinie, co sądzicie o tych dwóch pojazdach, a z mojej strony na chwilę obecną to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia. Hej!